Siema, z tej strony Grygon, a to jest kolejny odcinek z naszej serii z Wiktorem.
R V N. Jestem R V N.
A,
Masz, ma, masz może jeden węgiel?
za chwilę ci dam. Siemanczko, z tej strony Grygon, a to jest już moje piąte przywitanie.
No dobra, już nie musiałeś się witać kolejny raz, wystarczyło, że...
Próba przywitania się.
E, dobra, już zostaw tak jak jest, no.
Dzięki.
No co, nie jest źle. Jest.
Masz jeden węgiel.
O, dziękuję.
No.
Między odcinkami nic za wiele nie zrobiliśmy, tyle co...
E, znaczy, zeszłem, zszedłem do kopalni i znalazłem pięćdziesiąt redstone'a, czterysta jakiegoś kobla.
No. Dobra, to wezmę tylko łóżko. No ja znalazłem...
Się
Tam, gdzie było słychać te, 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 te szkielety, to rzeczywiście był spawner, jak podejrzewałem.
To było już poza odcinkiem, nie wiem, mniejsza. I nadal szukamy miejsca na, no, na rozbudowanie się.
To ja mogę cię zaprowadzić, bo chyba widziałem ciekawe miejsce.
Tą chatę tu zostawię w, jakiś, w takim stanie, w tej skrzynce, nie wiem, co mogę jeszcze wrzucić.
Masz buraki?
Przyda, przyda się.
Masz buraki?
Nie, już nie. Tak. Zostawiłem je chyba w tej podwodnej świątyni, bo spanikowałem, a chciałem wziąć wędkę. O, ty to nieś.
No ale już miejsca nie mam.
Tego nie zasadzimy, jak nie mamy nasion. A, bo kiedy urośnie.
Prze- możesz przerobić go.
Na barwnik.
Co?
Barwnik tylko go mogę przerobić.
Kurde, to ja wywaliłem nasiona buraka i wziąłem buraka. To weź go wywal, bo zjedz, nie wiem. E, co ja mogę tu jeszcze wziąć? Chyba nic. Dobra. E, patyki wezmę.
Eee, pochowam tego buraka tutaj.
Dobra. E, gdzie jest mój dogę? Dogę, chodź. Siadaj do łódki.
Dobra.
No kurde, czemu się tak buguje w tej łódce?
I płyniemy. Minecraft.
No nie, nie, nie.
Kwiatki.
Wcześniej nie było takiego buga. No pieseł, chodź tu. O, dobra. W ogóle jest Enderman.
Gdzie? A, tam widzę, dobra.
Tam po prawo. O, dobra, chodź. Ja widziałem gdzieś tam... O, widzę je nawet. Chodź.
Mam nadzieję, że takie świetne miejsce jest. To świetne.
Nie, nie jest świetny, ale jest wreszcie inny biom niż ten i ten taki ciemny.
Tak.
Nie wiem. Może nic nie ma w tym.
Nie.
O! Jest! Jest!
To nie akacjowy teren.
Nie, chodź. Lewo, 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 lewo.
Poczekaj, bo ja...
Cofnij. O Jezu, zgubiłem psa.
Dobra, tepnie się.
Nie tepnie się, pewnie siedzi. Idź, idź tam do przodu, ja cię zaraz znajdę. No właśnie, jasne, że siedzi. Chodź tu.
Ja tutaj na ciebie będę czekał.
Jezu, to jest śnieg, Boże. O, tu znów drewnie, to drewno z tymi grzybami. Ale nie, w drugą stronę, jak tam pójdziemy, to będzie okej.
Tu, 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 tu.
Czy, gdzie, gdzie ty polazłeś? Coś pole, poleciał za daleko. O, widzę cię, dobra. E, okej, nie pytam.
Ciebie nie, ja ciebie nie widzę.
Ale ja ciebie widzę.
<laughs> Aha, dobra.
Okej.
Pewnie to ciekawie wygląda z twojej perspektywy. Okej. O.
Dobra, chodź. Jezu, tu znów świerkowy, no ja nie mogę.
Serio? Serio, serio.
Tak, tak, tak.
Tak serio.
Hmm. Chodź, przejdziemy przez te góry, może za tymi górami coś będzie.
Za minecraftowymi biomami, za górami mieszkał sobie R V N z trzema krowami.
O, tak, tak!
Au.
Jest! Jest! Wreszcie!
Ech, ja biegnę, biegnę.
Trafię? Trafię. Dobrze. Wreszcie. Kurde, no nie wierzę po prostu. Wreszcie. Jeszcze po drodze węgiel zgarnę. Albo dobra, wali ten węgiel.
Ty jesteś, bo ja tutaj widzę sam śnieg.
Idź za tą górę wielką, co ja przyszedłem. No, normalny teren. Tak.
Jezu, czekaj, bo ja...
Tak. Sukces. O, tam jesteś.
O!
Tak, to jest taki...
Ale fuck.
To jest taki life, life hack, że jak skoczysz i wyjdziesz z serwa przed ziemią tak dwie, trzy kratki, to, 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 to przeżyjesz, bo nie dostaniesz damage'a.
Uuu. Ja myślałem, że to w ogóle usunęli, co nie? O, teren jest ładny. Jej. I ten klocek.
Jest. Ja pierdzielę, ja gdzieś tutaj się buduję. Znaczy nie od razu, ale gdzieś tam na pewno. Ja dalej nie lecę.
Nareszcie. Trzeci. Gramy już z dwie godziny około. Tak?
Chyba będzie.
No jakoś tak.
No w Minecrafcie masz...
E, I znaleźliśmy teren.
O. W Minecrafcie masz dzień piąty, co nie? To to jeden Minecraftowy dzień trwa dwadzieścia minut. O, wioska!
Serio?
No!
Czekaj, biegnę.
No to git, jesteśmy ustawieni, co nie? Mamy ten teren, mamy wioskę. Gorzej jak to jest ta wioska z, z respa.
O nie, no to byśmy mega kółko zrobili.
Tak, ale nie, to jest na szczęście inna.
Czy kur...
Tu są ko- konie, super, wreszcie.
kurczę.
Wreszcie będzie można się o- osadzić w jednym miejscu, a nie łazić.
Oj, no.
Miałem już dość tego.
Tak, świetnie. Położenie ma ta wioska strasznie.
Co?
Bo jest dużo kanionów tutaj.
Ważne, że jest.
No. Dwa jabłuszka sobie wziąłem.
Ej, są całkiem spoko te tereny. Dobra, ja przekimam się i idę gdzieś obrać miejsce na budowę.
Tyle, czekaj, tylko pobiegnę gdzieś.
O,
Położę się obok wieśniaka.
ja się położę na dworze, już mam dość biegania.
Nie później.
Chyba wiem, gdzie się nawet już zbuduję.
O, ale szczęście nas natrafiło. Ja chyba też wiem.
No.
Ludziom gdzie. Zwiększę sobie czanki na chwilę.
Ty, no jakie tu są tereny fajne. Mi się podoba. Tam jest świerkowy, widzę. To ja dziękuję. Dobra, ja tu zostaję.
Ja tutaj mam już swoją wyspę, co nie?
Ja mniej więcej też już wiem, gdzie się osiedlę.
Czemu muszą być za co chwilę tutaj zejścia do jakiejś kopalni? Do kopalni jakiejś.
Ciesz się, że to są w ogóle.
O, ile zwierząt się naspełniło tutaj. Ile małych... Ale mały konik.
Będzie trzeba tą wioskę odgrodzić i o, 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 o... oświetlić.
Kolejna wioska.
Tak? O, to super.
Dawaj, nie wiem, biegnij za mną lub coś, ja biegnę od razu tam.
Znaczy nie, ja nie lecę tam. Ja zostaję od razu chatę buduję. Powiedz, czy tylko jest jakaś w miarę duża, czy coś.
Połączyć jakąś drogą jedną.
Mo- można by na pewno coś takiego można by zrobić. Oho.
Może nie jest... Jest malutka, znaczy mała. Jeszcze czekaj, zobaczę. Ale jest ładna.
Jaki biom? Ten sam?
Sam.
A, no to git.
Chyba to. Chodź do mnie. O, kowal. Haha. Ja,
Nie, ja tu zostaję, nie chcę mi się tam lecieć.
co ty masz? Uwaga, unboxing skrzynki. O, dwa diamenty.
O, nice.
E, ten i żelazne spodnie i te. Już nie muszę nosić tych skórzanych.
W sumie ja sobie zostawię na pamiątkę.
Co?
Co?
Pamiątka.
No kurde, no tyle w nich przebiegałem, że...
A, te buty. Zbroja.
Nie, to z tej zbroi tej takiej skórzanej. O nie, nie! Biedny. Siedź, spokój. Ej, odsuń się może.
Powiem ci, że tyle razy budowałem już dom na zewnątrz, że pierdzielę, buduję się w ścianie.
Nie? Ej, ta wioska jednak jest duża. Nie gadaj, że się tam ciągnie. Ogromna jest.
Nie wiem jak ty, ale ja już chatę mam jeszcze nie gotową może.
O, tutaj...
No ale jest. Przynajmniej już stoi.
Ja dopiero tą wioskę już skończyłem eksplorować. Chyba tu się wybuduje.
Dobra, myknę sobie schodki, bo trochę wysoko mam chatę. Nie, źle robię. Nie chciałem w ten sposób. O, coś takiego. Kiedyś to na cegłę zmienię. Um. Dobra, i tu zrobię schody.
Mówiłem, że wybierz jakiś seed normalny, co nie? A pięć liści.
No ale nie, spo nie spodziewałem się, że takie du dupny ten trafimy. Bo on był on był dobry tam na spawnie, że wiesz, że wioska.
Ja bym pisał jakiś losowy.
A reszta...
I no go na necie szukałeś, nie?
Gdzieś tam go znalazłem. Wziąłem pierwszy, który, pierwszy z góry.
Był w ogóle jakiś też seed tam, gdzie na pustyni była wioska i piramida obok.
Na pewno. Ej, są pillagerzy. Tak.
Nie?
Przy wiosce, no.
Ale dużo?
Czterech, trzech, ale jeden jest w wiosce z tą. Z flagą, a ja bym nie chciał, żeby dostał ten Bad Omen. Żeby był right. Więc pozbędę się tych dwóch bez, a tamtego spróbuję wyprowadzić. Ała. Kurde, no nie mogę trafić typa. O, wybili się sami, dobra. No chodź tu, typie, chodź.
Czułem, że chciałeś mnie trafić, szkielecie.
Jeszcze żem dostał. Oh, fuck. Muszę stąd wyjść. Ile węgla? Dobra, ja tu zaraz wrócę. Czy on tu spadł? O, dobrze. Tylko nie chcę teraz wejść do wioski.
Ładna ta wioska. Będziesz musiał przyjść za chwilę.
Aktualnie mam Bad Omen, więc nie mogę. Muszę znaleźć krówkę.
Ja ci poszukam jakiejś za chwilę.
Ale to, to chyba daleko jesteś tam.
Ci najwyżej przywiozę.
Ale parkour. Świnie są, ale krów nie będzie, prawda? Jest pełno owiec. No jasne, że krów nie będzie.
Czy się zabij? Nie wiem.
No tak.
Um, szukam jakichś krów na tym Optifine, ale...
O, chyba nic nie znajdę. O nie, są, dobra. W ogóle jest tutaj wszędzie pełno zwierzaków.
Nie zabijaj też ich, co nie? Bo...
No wiem, wiem. Ale mam wrażenie, że Aternos jednak był dupny i nawet mobów nie chciał respić zwierzaków, nie?
No, nie. Nie wiem.
Znaczy respił, ale w tak małych ilościach, że wiesz.
Um. O kurde!
Jest moja chata.
Nice.
A, tam.
Pomysł, idź spać.
Yy, daj mi chwilę.
O nie.
Biegnę, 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 spokojnie.
Mam ciekawą, mam ciekawe miejsce.
Śpię.
Czekaj, bo ja muszę sobie zbudować. Oła, oła, oła nie, oła nie, oła nie, oła nie. Nie chcę wiedzieć, co ja teraz robię, co nie?
Nie wiem.
Nie mogę. W pobliżu są potwory. Jest dziwne, co teraz zrobiłem. Mam pod chatą potwory. Jeść.
No wiem, wiem, no specjalnie.
Wiem, wiem, ale się śmieję, że pić i jeść. Nie mogę spać.
Ech, no trudno. To ja idę na nocne polowanie.
Możesz do mnie przyjść i powybijać mi potwory spod tego.
Yy, to jakbym wiedział, gdzie to jest, to z chęcią. Ale w, ta, ale w innym wypadku... O Jezu, a żeś przester zrobił. Ała.
Ja nic nie zrobiłem teraz jakby na mikrofonie.
Nie, nie wiem, nie wiem, co się stało, ale było... Ała.
Sorry.
Dobra, na razie taki prowizoryczny zrobię. O.
Moje jest prowizoryczne.
Dobra, schody są, schody są, więc narzekać nie można.
Dzisiaj to było iść w stronę koni.
Czekaj, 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 czekaj. Ja tutaj muszę domek oświetlić. Cyk, cyk, cyk.
Jak on mnie trafił? Cela skubany.
Dobra, dorobię jeszcze schodów. Trochę muzyczka leci, to ją podgłośnię.
Tu, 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 tu. No chcę spać.
Dobra, takie starczą. E,
Przepraszam, wam się nie nudzi?
jeden... <gasps> Creeper! Fuck off. Fuck off. Fuck off. No giń. Dobra. Spróbuję się dostać jakoś do ciebie. Kurde, teraz ta muzyka jest za głośno. No i teraz ją wy... Super. Dobra, walić. Ty, w którą... To chodź mnie zaprowadź do tej twojej chaty.
O, dobra, mogę zejść. W sumie już mogę za chwilę spać. Wow. No to się zaprowadzę w sumie w nocy.
Dobra, nie wiem jak u ciebie, ale ja bym skończył u siebie już ten odcinek.
Ale to tylko cię zaprowadzę może.
No to właśnie... Znaczy nie, ja już bym teraz skończył odcinek, więc ja się teraz już żegnam.
E, dobra, to ja nie przełączę kamerki na jakby z przodu, ale dobra, to widzowie, cześć.
Dobra. Siemaneczko. Nie, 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 anuluj. Jeszcze raz.
Cringe.
Nie, nie. <laughs> Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. To by było na tyle. Cześć i czołem.
Mogę spać, nice.
Daj mi się pożegnać.